W tych trudnych warunkach Adam Małysz. Ale szkoda, że nie ma tych skoków sto dwadzieścia dziewięć, sto trzydzieści parę metrów. Wielka szkoda. Adam Małysz. No nie, nie. Ojej, wywrotka! Kiedy ostatni raz się Adam Małysz przewrócił? Wstań, Adam. Wstaje. Hm. Nic się chyba... Czy coś się stało? Narta się nie wypięła do końca. Już jest ekipa w stanie? O własnych siłach? No są kłopoty. Nie, wstał. Ale boli go noga. Boli go noga. No ta narta się nie wypięła. Oczywiście nie zobaczymy Adama Małysza w drugiej serii. To Bogan już zaszykowany. Deska czy nie? Hannu Lepisto zaniepokojony. Kibice też, ale pozdrawiają Adama w nieszczęściu. Uff, ja nie przypominam sobie, kiedy się Adam Małysz wywrócił. To jest moim zdaniem ten ciężki, mokry śnieg. No jednak lekarz jest wzywany. Stoch prowadzi, Hilde drugi, Koch trzeci. No i kłopot. Czekamy. Publiczność także zamilkła. Na Wielkiej Krokwi cisza. Tu widzimy Koflera, ale teraz wszyscy zajmują się Adamem Małyszem. Tam stoi jeszcze przedskoczek, ale to jest moim zdaniem wywrotka najpierw Szedala, potem Małysza. Kłopoty przy lądowaniu Matti Hautamäkiego wynikała z tego, że jest, no miejmy nadzieję, że się nic nie stało naszej publiczności. Miejmy nadzieję, że się nic nie stało, aczkolwiek widzę, że niestety nie wejdzie, nie zejdzie ze skoku o własnych siłach. Hannu Lepisto wielce zaniepokojony. Jeżeli jest to kontuzja spowodowana tym niewypięciem narty, no niestety Topr ma na krokwi, jak sięgam pamięcią, nigdy Adam Małysz się nie przewrócił. A tutaj musi być odtransportowany przez ratowników Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Jeszcze raz popatrzmy na to lądowanie. Lewa narta odjechała i oto właśnie bokiem. Ten odjazd lewej narty był zawsze niebezpieczny, tylko teraz w tym miękkim śniegu Adam Małysz nie był w stanie przyciągnąć jej do ciała. Ale to nie ta jest ewentualnie powodem kontuzji, lecz prawa, bo ona się nie wypięła. Lewa się wypięła? Nie, to lewa. Prawa się wypięła, a lewa nie.
Myślę, że nic się poważnego nie stało.
I ratownicy, no teraz trzeba jak najszybciej pod opiekę lekarza. Na pewno go boli, ale pozdrawia jeszcze publiczność przejeżdżając pod tym dużym tunelem. Tutaj już czekają karetki. Zimonaman. Na razie skocznia zamknięta oczywiście. Po takim upadku musi być, no, fatalnie, że ten upadek zdarzył się akurat teraz.
Otrzymuję informację od jurorów, że będziemy oglądać jeszcze jednego przeskoczka, zanim
Na miesiąc przed, igrzysk, przed Mistrzostwami Świata w Holmenkollen. Oby to tylko było jakieś stłuczenie, oby to była lekka kontuzja, bo jeśli jest cięższa, no to start w Mistrzostwach Świata stanie pod znakiem zapytania. Mam swoje zdanie na temat tego, że w bardzo złych warunkach za wszelką cenę przeprowadza się konkursy narciarskie, za wszelką cenę przeprowadza się e, zjazdy, supergiganty, slalomy, e, ślizgi saneczkowe. E, ma rację Alberto Tomba, który przed igrzyskami w Vancouver namawiał e, kolegów zjazdowców ze wszystkich krajów, nie tylko włoskich, do strajku, do bojkotu decyzji F I S, które zezwalają na tego typu zawody, które kończą się dla wielu zawodników ciężkimi kontuzjami.